W Polska Mówi pan doktor Leszek Borkowski ze Szpitala Wolskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, hipotetycznie y, jestem chory na COVID, jestem w domu, y, sprawdzam sobie saturację. Przy jakiej saturacji powinienem zgłosić się do szpitala?
Ja państwu odpowiem na to pytanie inaczej. Jestem chory, nie jestem osobą wykształconą i wytrenowaną w leczeniu COVID. W związku z tym saturacją się nie przejmuję, przejmuję się ogólnym stanem. Czasami jest tak, że saturacja jest poprawna, a mój stan się pogarsza. Za chwilę ta saturacja spadnie, ale to już jest, ona idzie tak skokowo. W związku z tym, ponieważ teraz mamy zakażenia wirusem brytyjskim, który jest bardziej zjadliwy i dużo ludzi umiera, to ja wolę, żeby pacjent nawet może z pewnym niepotrzebnym wyprzedzeniem szukał fachowej porady, niż się spóźniał z szukaniem fachowej porady. Ponieważ jak spóźnimy się z szukaniem fachowej porady, to na przykład takie leki jak Remdesivir, tych leków w ogóle mam bardzo mało, no nie możemy podać, bo jego się podaje tylko na początku, później to nie działa. W związku z tym jakby wszystko musi być zrobione we właściwym czasie i do tego potrzebny jest chłodny, fachowy osąd. Dlatego ja jestem przeciwnikiem tego, co jest w internecie, że podaje się tabelki, gdzie się mówi saturacja tyle, to tyle, tamto tyle, to jest dobrze, to niedobrze. Nie, proszę Państwa, każdy człowiek ma swój zegar biologiczny i są odstępstwa, to tak jak z normami biochemicznymi, prawda? Ja przypomnę taką rzecz, że na przykład pacjenci senioralni denerwują się na swój poziom P S A i mówią, że przeczytali w internecie, że powinien być niższy. Ja odpowiadam tak, tak, oczywiście, gdyby pan był czterdzieści lat młodszy, to by pan miał taką normę, ale pan jest czterdzieści lat starszy od tego młodego chłopaka, którego normę z jakiegoś tam powodu zamieszczono w internecie. I tak jest z wieloma rzeczami. Dlatego Tutaj trzeba zachować ostrożność. Poza tym pamiętajcie Państwo, że sama saturacja oczywiście jest ważnym czynnikiem, ale jeżeli do saturacji dołożymy choroby współistniejące, na przykład górnych dróg oddechowych, różne, astma, alergie i tak dalej, i tak dalej, to wtedy poziom saturacji, który jest akceptowalny dla człowieka bez chorób współistniejących, nie jest akceptowalny dla tego konkretnego pacjenta. W związku z tym uchylam się odpowiedzi podawania cyferek, natomiast mówię tak, jeżeli się źle czujesz, to informuj, bo ten wirus brytyjski jest paskudny.
To jakie objawy powinny nas już na tyle zaniepokoić, że powinniśmy się udać do lekarza, do szpitala?
To znaczy tak, ja myślę, że może nie zaczynajmy od szpitala, tylko zacznijmy od rozmowy telefonicznej z lekarzem P O Z-u. Z tymi objawami to też jest tak, proszę Państwa, no, jak czytam wyznania celebrytów, którzy nagle odkryli, że jest pandemia, prawda? Przedtem mówili, że to statyści, albo cyrkowcy, albo nie wiadomo kto, albo Indianie udają. W tej chwili zaczynają chorować i jakby nabierają trochę rozumu, no lepiej późno niż później, to czasami zgłaszają objawy atypowe. Nie dlatego, że są celebrytami, tylko dlatego, że objawy atypowe występują i w pewnym momencie stają się typowymi. Były historie związane z tak zwanymi palcami mrozinowymi na początku, potem to zniknęło, bo to było u dzieci, to się pojawia. Kaszel, kiedyś mówiono, że katar nie, katar teraz się pojawia, silny ból głowy. Ja myślę, że przyjmijmy taką zasadę, żeby było łatwo zapamiętać. Proszę Państwa, jeżeli macie objawy, które przypominają Wam przeziębienie, no każdy wie, jakie ma objawy, sam jego organizm jak był przeziębiony i te objawy się nasilają i do tego dochodzą problemy ze złapaniem oddechu, to pomoc fachowa jest potrzebna.
Bardzo panu dziękuję. Moim i państwa gościem był pan doktor Leszek Borkowski.